Co dzień chmury zwiedza moja głowa. Sami specjaliści w nowomowach, tyle tu razy pisałem od nowa. Mam dla ciebie coś więcej niż puste słowa, skarbie. Proszę, popatrz na mnie, skup się tylko na mnie, kochaj tylko mnie. Daj mi trochę więcej każdego dnia, dam ci dużo więcej niż naprawdę się da. Daj mi więcej, więcej ciebie. Daj mi trochę więcej każdego dnia, dam ci dużo więcej niż naprawdę się da. Daj mi więcej, więcej ciebie. Biegnij razem ze mną, biegnij, zmartwienia już zdejmij, o, już się nie męczmy. O. Przyrzeknij, miłość mi przyrzeknij, strach niepotrzebny nam, strach już uleciał. Gdy szepczesz, że kochasz, uwierz, wierzę ci, wierzę. Wiem, że chcesz przeżyć dużo więcej i więcej, stąd zwiedzić świat. Nie patrzeć do tyłu i nie patrzeć na czas, nie patrzeć, co było, się skupić na dziś. Skupić się na tym, czego nie chcemy stracić. Czuję dziś, że to stabilnie trzymamy, po co nam obawy? Daj mi trochę więcej każdego dnia, a dam ci dużo więcej niż naprawdę się da. Daj mi więcej, więcej ciebie. Daj mi trochę więcej każdego dnia, dam ci dużo więcej niż naprawdę się da. Daj mi więcej, więcej ciebie. Skarbie, od teraz serce bije mi sprawniej, ale obydwoje wiemy, że jest dość delikatne, nawet jeśli nowe kupię. Nie wiem, czy je tak polubię, ej, ej. Skarbie, od teraz serce bije mi sprawnie, ale obydwoje wiemy, że jest dość delikatne. Nie mów, kiedy się obudzę, niech zostanie tak na dłużej, ej, ej. Skarbie, proszę, popatrz na mnie, skup się tylko na mnie, kochaj tylko mnie. Skarbie, proszę, popatrz na mnie, skup się tylko na mnie, kochaj tylko mnie. Daj mi trochę więcej każdego dnia, dam ci dużo więcej niż naprawdę się da. Daj mi więcej, więcej ciebie.
Daj mi trochę więcej każdego dnia. Dam ci dużo więcej niż naprawdę się da. Daj mi więcej, więcej ciebie. Daj mi trochę więcej każdego dnia. Ja dam ci dużo więcej niż naprawdę się da. Daj mi więcej, więcej ciebie.